Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Panie.
Pewnego razu Jezus stał nad jeziorem Genezaret, a tłum cisnął się wokół niego, aby słuchać Słowa Bożego. Zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu, rybacy wyszli z nich i płukali sieci. Wtedy wszedł do jednej z łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, aby nieco odpłynął od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy skończył, zwrócił się do Szymona: wypłyń na głębie, zarzućcie wasze sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, trudziliśmy się przez całą noc i nic nie złowiliśmy, lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Gdy to zrobili, tak wiele ryb złowili, że rwały się im sieci. Wtedy dali znak wspólnikom w drugiej łodzi, aby przybyli im na pomoc. Podpłynęli więc i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr rzucił się Jezusowi do kolan i powiedział: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem grzesznym człowiekiem. Zdumienie bowiem ogarnęło jego i wszystkich, którzy z nim byli, z powodu dokonanego połowu ryb. Podobnie też Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus powiedział do Szymona: nie bój się, odtąd będziesz łowił ludzi. Potem wyciągnęli łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Trwamy w naszych rekolekcyjnych rozważaniach. Wczoraj, odczytując tą samą Ewangelię Łukasza, 5 rozdział, zobaczyliśmy Piotra w totalnym kryzysie, który przypływa do brzegu wraz ze swoimi wspólnikami, z pustymi sieciami, nic nie złowili. I Piotr, który nie ma ochoty nawet spojrzeć na Jezusa, który dopiero co uzdrowił mu bliską mu osobę. Ale Jezus nie rezygnuje z człowieka. Jezus ma tak potężne serce i ma w sobie tyle miłości, że wie, że człowieka kryzys może dotknąć i że go dotknie wcześniej czy później. Że grzech wcześniej czy później człowieka dotknie. Ale nie rezygnuje. Nie rezygnuje, bo na każdym człowieku Bogu zależy. Na tobie i na mnie. Każdego z nas chce znać po imieniu. Chce znać historię każdego z nas i do każdego podchodzi indywidualnie, bo każdego kocha, bo za każdego umarł, bo każdemu chce dać życie. I nie zrezygnował z Piotra, tylko wszedł do jego łodzi i poprosił: wypłyń kawałek od brzegu.
Jezus wejdzie w twoje życie i zaraz doda, czy mnie wpuścisz? Czy mogę z tobą pobyć? Jak mu rozkaże, on może wyjść. Ale Piotr, jak wiemy, odbił trochę od brzegu i Jezus naucza. Zwróćcie uwagę, drodzy, jaki Jezus jest sprytny. Nieprawdopodobnie sprytny. Piotr jest na łodzi, może nawet nie ma ochoty słuchać żadnych nauk, bo nic nie złowił i nawet go to może wkurza, ale nie ma gdzie uciec. Nie ma gdzie zwiać, bo jest na środku jeziora i jest na łodzi. Jest z Jezusem na łodzi i musi go słuchać. I nic nie mówi. To jest pierwszy element. I jeszcze drugi. Oni odpłynęli od brzegu i Piotr siłą rzeczy patrzy na swój brzeg. On patrzy na swoją przystań, on patrzy na swoje miasto. Być może widzi gdzieś w oddali czubek swojego domu. Widzi ulicę i przygląda się temu z perspektywy Jezusa. Z perspektywy oddalenia się. To jest bardzo ważne, drodzy. Kiedy przeżywamy coś trudnego w naszym życiu, kiedy przeżywamy jakiś kryzys, nie siedź po uszy w tym kryzysie. Nie siedź po uszy w jego realiach, tylko zrób kilka kroków do tyłu. Zrób kilka kroków w bok. Zmień punkt widzenia, odejdź od swojego życia i spojrzyj na siebie zupełnie z innej perspektywy. I zadaj sobie pytanie, jak żyjesz? Jak żyjesz? Jak ja żyję? Jezus to robi Piotrowi. Wchodzi na łódź i odpływają od brzegu, żeby wyprowadzić Piotra z tego kryzysu. Dlatego prosi Piotra, by spojrzał z dystansu na swoje życie. Odpłyń od brzegu, my to, drodzy, teraz czynimy. Chociażby przez cały Adwent gromadzicie się na roratach. Przez cały rok nie przychodzimy na 6:30 rano do kościoła. A teraz jesteście. Przeżywacie rekolekcje. Jesteście. Odkrywamy też tą swoją duchowość przez to, że sięgamy i może przez jakieś dobre książki. Może uciekamy w chwili ciszy. Piotr odpływa od brzegu. Piotr słucha Jezusa i z nim nie dyskutuje, tylko słucha i przychodzą zaraz skutki słuchania. Piotr mógł powiedzieć: Panie Jezu, mówcą jesteś dobrym, prorokiem świetnym, ale na łowieniu ryb się nie znasz, ale Piotr milczy. Tak się zapatrzył Jezusa, tak się zasłuchał w Niego, tak Go odkrył, że On, stary wyga w łowieniu ryb, stary rybak mówi: na Twoje słowo zarzucę sieć. I jeszcze dodaje, to całą noc łowiłem, nic nie złowiłem. Jeszcze to echo jego buntu, tego rozczarowania, jego bólu, on to Jezusowi mówi. On to Jezusowi mówi, on to mistrzowi mówi. O czym mógł marzyć Piotr po takiej kompromitacji, tak po ludzku? Panowie, my to doskonale wiemy. No jakbym wrócił dzisiaj bez ryb, to bym zrobił wszystko, żeby następnego dnia rano wypłynąć łódką, żeby nałowić tyle ryb, żeby wszyscy byli nasyceni. On pewnie o tym marzył.
Każdy o tym marzy. Każdy mężczyzna o zatarciu swojej porażki. O zatarciu swojej porażki. I Jezus mówi, chcesz, to uważaj. Tylko wypłyń na głębie. I po chwili sieci zaczynają się rwać. Dwie łodzie nie dają rady. Jak Jezus robi cud, to robi cud. I Piotr pokonuje swój ból. I kochani, Piotr jest pokorny. On nie bierze swoich rybek, nie idzie na targ handlować, tylko pada Jezusowi do nóg, jak czytamy w Słowie Bożym, i mówi: Panie, Ty jesteś wielki. Co tam te ryby? Ty jesteś wielki. Odejdź ode mnie, bo jestem mały i głupi. Bo kiedy Ty głosiłeś Słowo Boże, to ja analizowałem swoje dramaty. To ja analizowałem swoje porażki. Czyściłem i płukałem sieci. Jezu, to Ty jesteś wielki. Przypadł mu do nóg i to zdanie wypowiedział. Natomiast Jezus mu odpowiedział: Piotr, czy ty chcesz być naprawdę wielki? Czy ty chcesz być naprawdę wielki? To jest pytanie, które do nas kieruje. Czy ty chcesz być wielki? To zostaw te sieci. Będziesz ludzi łowił. Drodzy bracia, czy chcemy być wielcy? No chcemy być wielcy, no to musimy pozostawiać te swoje fantazje, analizy, komputery, tylko iść i złowić ludzi, złowić męża, żonę, dzieci, synów, córki dla Pana Boga. To wtedy będę wielki. To wtedy będę wielki. Nie, że mam w garażu jakiś super nowy model samochodu, że wszyscy cmokają na jego widok. Może znam się na wszystkich ligach świata i siatkówkę, i piłkę nożną, i koszykówkę. Że mam taką firmę, że wyciągam z niej nie wiadomo ile. Zostaw te śmieszne rzeczy, idź i złów swoich najbliższych. Idź i złów ludzi, do których cię posyłam. To będzie twoje dzieło. To będzie twoje zwycięstwo. O ile, drodzy, łowić ryby znaczy je uśmiercać, tak łowić ludzi to znaczy wyciągać ich z otchłani grzechu, wyciągać ich z otchłani diabła, wyciągnąć swoich najbliższych. Tylko trzeba zostawić te rybki. I nie chodzi o to, żeby ktoś z nas teraz, drodzy, miał zostawić pracę, biznes swój, swoje biuro, bo to wszystko jest waszym powołaniem, to wszystko jest ważne. Uświęcacie przez to świat i Bogu niech będą dzięki, ale moje wnętrze, moje priorytety. Nawrócenia polega na tym, żebym to wszystko poprzestawiał. Komu ufam? Co jest moim nadrzędnym celem? Jaką mam hierarchię wartości? Panie, pełni wiary tutaj dzisiaj jesteśmy na tych roratach. Chcemy na Twoje słowo zarzucać sieci. Ty nas posyłaj tam, gdzie tego pragniesz. Amen.